Hej kochani, nowy rok, witajcie, wszystkiego co najlepsze oczywiście dla Was. Słuchajcie, my mamy nowość. I tak skusiliśmy się na tą nowość pierwszego dnia, kiedy były otwarte sklepy. Pewnie już po tytule widzicie, dlatego ja nie przedłużam i przedstawiam Wam najnowszego modulara w naszej kolekcji LEGO. Jest to narożnik w stylu angielskim, powiem Wam, że naprawdę jest niesamowity. To chyba jest jeden z najlepszych modularów, jakie dotychczas wyszły. No nie mogę się doczekać, aż go złożymy. Jego cena katalogowa to oczywiście 1000 zł, 999,99, ale jeśli kupicie go odpowiednio wcześnie, to macie jeszcze do niego dwa gratisy i już Wam je pokazuję. Jednym z nich jest taki kiosk na rogu i on przede wszystkim jest dodatkiem do tego modulara. Natomiast po przekroczeniu sumy chyba 625 zł dostajemy jeszcze takie chińskie ozdobniki. Są spoko, one są całkiem duże, widzieliśmy je w Lego Store, naprawdę nie są małe. Nie wiem, czy będziemy je składać, póki co pewnie nie, ale dzisiaj skupiamy się na tym modularze. Chodźmy, rozkładamy go, no i musimy zobaczyć, jak on tam wygląda. Dum, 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 dum. Jest i on jest z nami. Tak bardzo się cieszymy, że udało nam się zgarnąć go właśnie w tych pierwszych dniach. Słuchajcie, ja nie będę Wam przedłużać, chcę Wam szybko pokazać, jak to wygląda. Kilka minifigurek, jak widzicie, ale oczywiście modulary nie są po to, żeby mieć tutaj minifigurki. Tutaj bardziej chodzi o tą konstrukcję. Tył pudełka możecie zobaczyć w muzeum, którego jeszcze nie mamy, klub jazzowy, na którego raczej nie będziemy się skuszać, ale tutaj na środku jest ten narożny corner. No po prostu, piękny, słuchajcie, dobra, ja nie przedłużam. Jeszcze co warto zaznaczyć, Lego teraz coraz bardziej postawia na mniejsze pudełka. I tak, i to pudełko już jest troszeczkę mniejsze niż innych modularów. Czemu tak, to nie wiem, pytajcie się Lego, nie mnie, ale w sumie spoko, mniej miejsca zajmują. Nam to nie robi zbytnio różnicy. To jest ta wielka chwila. Otwieramy. Czy będą papierowe, czy plastikowe woreczki? O, są papierowe. Coraz więcej zestawów już ma te papierowe woreczki. Tak samo jak ostatnio na szorcie pokazywaliśmy, że już polibagi są w papierowych woreczkach. Mam tutaj numer 19, 12.
Wariacie.
No dużo woreczków, dużo woreczków. I tutaj jedyny plastikowy to są takie właśnie plejty. Jery, mega dużo tych woreczków. Ile tu jest? Na razie 20 jest największa. Czeka nas długa noc składania z racji na to, że jest dzisiaj drugi. My chcemy trzeciego już ten film wrzucić, więc trzymajcie za nas kciuki, żebyśmy nie siedzieli całą noc z montażem i składaniem tego zestawu. Chociaż pewnie tak będzie, ale jesteśmy na to gotowi, coś za coś. Kochani, kochani, czekajcie, ja tu trochę posprzątam i Wam pokażę resztę. Woreczków mamy, tak jak Wam wspominam, 20, ale coś, co mega przykuło moją uwagę, to słuchajcie, tak zapakowana instrukcja. Pierwszy raz widzę taki print na opakowaniu, jest to ciekawe. To chyba jest instrukcja na co innego. Mamy tu jeszcze jedną kopertę i ona jest bardzo cienka. Może zacznijmy od niej, bo ona jest taka, wiecie, bardziej zwykła. Okej, i tutaj mamy zwykłego zielonego plate'a, więc tutaj nie mamy instrukcji, instrukcja będzie tam. I weźmy się za otwieranie tego skubańca. No naprawdę coś innego, fajnie, podoba mi się to.
I naszym oczom ukazuje się instrukcja. Upewnię się, naklejek nie ma, całe szczęście. Słuchajcie, instrukcja zwykła, brzydki render, ale to już jesteśmy do tego przyzwyczajeni. Czy coś jest tutaj z materiałów dodatkowych? No, trochę od autora i w sumie tyle. Ale jak chcecie, to sobie dokładnie przejrzyjcie na stronie Lego, a my zabieramy się za składanie. Widzimy się już niedługo. A więc tak, kochani, jest godzina 20, udało nam się złożyć ten zestaw. Zajęło nam to około 3 godzin, więc naprawdę bardzo szybko. Dzieliliśmy się po prostu na dwie osoby. Ja składałam górne piętra oba, a Piotrek zaczął od dołu i trochę dachu zrobił, więc no w miarę sprawnie nam to poszło, ale budowa była naprawdę, naprawdę bardzo przyjemna, więc jeżeli zastanawiacie się, czy kupić ten zestaw pod względem tego, czy będzie się fajnie składać, czy też nie, to jak najbardziej mówię, że jest to polecajka zdecydowanie. Ten zestaw jest bardzo duży, jest to modular, więc nie najłatwiej się go będzie omawiać, ale zaczniemy sobie od zewnętrznej części, a później będziemy przechodzić piętra po piętrze. No dobra, przybliżamy trochę, bo tak w oddali to też nie fajnie widać i zobaczycie wszystko, jak to tu wygląda. Wypięłam wszystkie figurki tak, aby żadna z nich nam nie przeszkadzała. Słuchajcie, jeśli chodzi o styl w ogóle tego modulara, to my jesteśmy w niebo wzięci. Naprawdę, to jest po prostu coś, nad czym można się zachwycać, och i ach. To jest jeden z najpiękniejszych modularów, jakie kiedykolwiek powstały, więc od początku, jak się on pojawił, wiedzieliśmy, że na pewno na niego postawimy i tak oto jest już z nami. Słuchajcie, zaczynając, oczywiście wszędzie pięknie wyplejtowane, wytajlowane. Ja jestem bardzo dużą fanką tajlowania całej podłogi, więc tutaj jak najbardziej bardzo mi się to podoba. Z tej strony, jak widzicie, mamy tutaj takie słupki zabezpieczające, aby nikt na pewno nie wdarł się na drogę. Szkoda, że tutaj dalej ich nie ma, ale między innymi tutaj na rogu cały czas styknie. Jak widzicie, na dolnym piętrze mamy wejście do takiej knajpki, takiej karczmy trochę. Mamy tutaj piękny, zadrukowany element takich kózek, wygląda przewspaniale. Właśnie jest to element sugerujący, że w środku znajduje się miejsce, gdzie możemy sobie usiąść, zjeść. Tak samo jak możecie tutaj sobie zobaczyć, jest menu wywieszone i to wszystko są, słuchajcie, nadruki, więc ja jestem zachwycona. Wszystkie zadrukowane elementy, nie trzeba było bawić się z naklejkami, coś wspaniałego. Wszędzie, jak widzicie, pięknie ozdobione kwiatkami, więc to jest must have, jeśli o to chodzi. I jak widzicie, po tej stronie mamy piękne wejście do góry takimi bocznymi schodkami. Wchodząc troszeczkę wyżej, mamy przepiękny dwustronny zegar. Jak widzicie, zarówno z jednej, jak i drugiej strony ten element zadrukowany się pojawił i ja jestem jego ogromną fanką, bardzo mi się to podoba. Trzymałam kamerę tak, abyście mogli zobaczyć całość z każdej strony. Słuchajcie, no od górnego piętra mamy wyjście na taki mikro, mikro balkonik, jakaś tutaj rynna. Szkoda, że ona nie leci po całości, ale może jakieś niedopatrzenie, ale chyba wydaje mi się, że nie, że tak to miało wyglądać. Na samym dole, co mi się bardzo podoba, mamy białą kicię.
I nie wiem, czemu tu jest biała kicia zamontowana koło śmietnika, a to pewnie dlatego, że w śmietniku mamy coś. A co to może być? Oczywiście wielka ryba, nie nadająca się skalą w stosunku do małego koteczka. W sensie, no może ryby są duże, ale nie wiem, czy aż tak. No ale dobra, niech se będzie. Kotek sobie tu poluje na tą rybkę. Bardzo mi się podoba to, że tak naprawdę tylko jedną ścianę mamy taką pustą, jedynie w kłakach naszego kota, ewentualnie moich. Na to proszę nie zwracajcie uwagi, ale to u nas jest norma. To jest ściana, na którą się zwykle nie patrzy, po prostu dostawimy ją bokiem do innego modulara. A jak tutaj widzicie, mamy kolejną przestrzeń, tym razem w kolorze błękitnym. Uwielbiam ten kolor, naprawdę mega mi się podoba. Jedyne co, moje zastrzeżenie jest takie, że jak widzicie, te kolory są nierówne. Tu jest bardziej jasny niebieski, tu jest bardziej wpadający w żółty. No, mamy tutaj lekki zgrzyt, że tak powiem, no ale mimo wszystko wygląda to naprawdę bardzo dobrze. Charakterystyczna dla modularów oczywiście latarnia jest na miejscu, nie mogłoby Lego o nim zapomnieć. A tutaj zaraz obok mamy wejście do takiej pasmanterii. Zaraz oczywiście wszystko Wam pokażę, jak to w środku wygląda. Jednakże jest to taki właśnie sklep trochę odzieżowy, trochę właśnie taka pasmanteria, trochę krawcowa. Wygląda to naprawdę super, jak widzicie na witrynie mamy jakiegoś manekina, ale to wszystko, jak już mówiłam, zobaczycie już za chwilę. Muszę jeszcze poświęcić chwilę na to, by powiedzieć, jak przepiękne wykończenie jest tego dachu. No po prostu klimatyczne, górskie chaty, to ma jakąś swoją nazwę, ale niestety zapomniałam, na pewno Piotrek będzie wiedział i dopiszemy w montażu.
Nie tylko i nie tylko.
Górska. Angielska. Chata. Mur pruski.
Wygląda to fenomenalnie, techniki konstrukcji były naprawdę równie ciekawe, równie naprawdę super mi się to składało. Jestem zachwycona. O czym jeszcze zapomniałam Wam powiedzieć przed wejściem do środka, jest to tylnie wejście do naszej restauracji. Wchodzimy do środka, nie ma co zwlekać. Jeśli chodzi o zewnętrze, dla mnie to 10 na 10. Mam nadzieję, że statyw ustawiłam w ten sposób, abyście wszystko dokładnie mogli zauważyć. Zaczniemy sobie oczywiście od tej restauracji, która mieści się po tej stronie. Jak mogliście zobaczyć z zewnątrz, mamy tutaj takie drzwi, przez które wchodzi się do naszej karczmy. Pod oknem, jak możecie zauważyć, jest to stolik na parę jakąś, małżeństwo, może przyjaciół, nieważne kto tam będzie chciał, to sobie usiądzie. Idąc dalej mamy przepiękny obraz takiego mostu, no wygląda świetnie. A zaraz pod nim mamy zegar. Zegarów w tym zestawie jest naprawdę masa, ale to już na górnych piętrach. Tutaj mamy taki mały lik odnośnie tego, co będzie działo się wyżej, ale dobrze, że ten zegar tutaj się znajduje. Z tamtej strony, jak widzicie, jest to wyjście do toalety, do której za chwilkę przejdziemy, a naprzeciw toalety wyjście na dwór, które przed chwilą Wam pokazywałam. Przejdźmy może sobie teraz do omówienia baru, dokładnie tego, co dzieje się tutaj. Jak widzicie, bar jest wypełniony aż po brzegi. Mamy tutaj nawet takie wejście, drzwiczki. Nie będę tutaj Wam moich palcy wkładać, bo będziecie widzieć jeszcze, jeszcze mniej, a to naprawdę nie jest łatwe do pokazania. Jak widzicie, jakiś hajs, jakieś tutaj termoobieg ekspres po prostu do kawy, Jakieś tutaj śniadanko, lampeczki, kasa oczywiście, ona jest taka bardziej trochę retro, ale wygląda równie klimatycznie. Coś, co mi się oczywiście nie mogę nie wspomnieć o tym, to całość wytajlowana podłoga, kafelki, piękne, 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 piękne. Oczywiście stołki barowe w kolorze czerwonym, wygląda to naprawdę super, bardzo, bardzo mi się to podoba. Aby zakończyć omawianie naszej knajpki, musimy trochę się przemieścić tutaj, bo tutaj znajduje się, słuchajcie, taka kuchnia, nieduża kuchnia, w której i jak możecie zobaczyć, możemy sobie, by zobaczyć więcej, odczepić tą ścianę. I teraz tej kuchni widać tam troszeczkę, troszeczkę więcej. Jest ona bardzo mikroskopijna. Tak naprawdę znajduje się tutaj niewiele, bo mamy jeden palnik, oczywiście okap, ketchup, musztarda, zlewik, no i jakiś grill. Możemy też zobaczyć, ja Wam tu wyciągnę. Możecie też zobaczyć nowy kolor parówki, wygląda bardzo spoko. W środku również jedna parówka się znajduje. Coś, co nie wiem, czy zauważycie, ale Piotrek powiedział, że mam na to zwrócić uwagę, to te fikuśne zabudowania tego palnika, tego grilla. Jak widzicie, od boku on też wygląda świetnie. Co prawda, stawiając tą parówkę obok i tą szafeczkę, zakrywamy sobie całość. Jednak mimo wszystko wygląda to naprawdę świetnie i bardzo jestem z tego powodu zadowolona. Omówmy sobie teraz w takim razie wnętrze naszej pasmanterii. Ja to tak nazywam, chociaż nie wiem, czy to jest pasmanteria, możecie mnie poprawić w komentarzu. Ale jak widzicie, mamy tu chyba jakieś wałki materiałów, więc na to by mnie nakierowywało jakaś krawcowa. Jak widzicie, tutaj mamy dwa kapelusze. Jeden to jest taki szary kapelusz zwykły, a drugi to taki beret, kaszkiet bardziej chyba taki bardziej ciemnozielony, również wygląda bardzo fajnie. Mała kasa za ladą, na której również są rękawiczki, co ja mówię, <laughs> nożyczki. Pięknie, fenomenalnie wytajlowana podłoga, no po prostu cud, miód. Na boku tej ściany możecie zauważyć dwie parasolki, różową i czarną. I oczywiście ten manekin, o którym Wam wcześniej wspominałam, jest to po prostu taki ludzik bez twarzy, ubrany w piękny garnitur, więc co najpewniej nasza krawcowa go uszyła. Jakby było mało czapek, to mamy tutaj kolejne trzy czapki, kolejny kaszkiet w kolorze szarym, fioletowa czapeczka i czarny kapelusz, taki cylinder. Wygląda naprawdę dobrze. O, jeszcze tutaj zapomniałam Wam wspomnieć o tym, że mamy kolejny zegar w kuchni. Pewnie myśleliście, że przechodzimy już do wyższego piętra. Otóż nic bardziej mylnego, musimy, słuchajcie, teraz jak to się robiło, wyjąć sobie te schody na zasadzie takiego pociągnięcia i mamy tu piękny dostęp do toalety. Toaleta jest bardzo skromna, bo jak widzicie, znajduje się tu tylko kibelek ze spłuczką i papier toaletowy, więc nawet zbytnio rąk sobie nie umyjecie. Lepszy rydz niż nic, lepiej się załatwić i umyć ręce, nie wiem, wodą przy blacie?
Może lepiej nie, ale mamy toaletę. To jest bardzo cenne. Jest toaleta, właśnie sposób tych wkładania tych schodów bardzo mi się podoba. Jestem bardzo zadowolona i teraz już na pewno możemy przenieść się na wyższe piętro. Przechodzimy sobie wyżej poprzez te schodki, które prowadzą nas aż na klatkę schodową. Z tej strony mamy wejście do mieszkania naszego zegarmistrza. Za chwilę Wam wszystko pokażę, ale jeszcze chciałabym zacząć od tego miejsca, jakim są drugie drzwi. A w środku tego pomieszczenia mamy schowek. Schowek przede wszystkim na odkurzacz. Jak możecie zobaczyć, przeuroczy, słodki, fajnie skonstruowany odkurzacz. Mam nadzieję, że kamera mi tutaj bardzo ładnie fokusuje. O, teraz myślę, że ładnie złapała fokus. Jak widzicie, tam mamy jeszcze jakieś pudełko do przechowywania, ale przede wszystkim ten odkurzacz wydaje mi się bardzo, bardzo uroczy. Może przejdźmy sobie tak, jak tutaj wejście nam pokazuje. Od razu na wprost naszego wejścia mamy pierwszy wielki zegar, jak możecie dostrzec. Co mnie też bardzo kupiło, to ilość przeróżnych, różnorakich nadruków na tych zegarach jest naprawdę ogromna, różnorodna i jestem zachwycona z tego względu. Jak widzicie, zaraz obok tego dużego zegara jest mniejszy. O, a on widzę, że mi się tak telepie. Później mamy jeszcze kolejny zegar, później jeszcze inny. No naprawdę widać, że cały majster tego zegarmistrza jest tutaj włożony, całe serce i jest to tak naprawdę jego cały świat. Teraz się zorientowałam, że w sumie bez sensu nazwałam to mieszkanie tego zegarmistrza zamiast takim po prostu warsztatem, ale miejcie na uwadze, że miałam po prostu na myśli, że jest to warsztat. Słuchajcie, kominek. Przechodząc dalej, mamy biurko naszego szefa ze szkłem powiększającym. Jest to element, który naprawdę uwielbiam, bo jest to prawdziwe szkło powiększające. Jak widzicie, mamy pięknie powiększony jeden z małych zegarków. Ma on oczywiście lampeczkę, jakiś tutaj, nie wiem, no półeczkę, z której trzyma sobie elementy. I element, który naprawdę bardzo mnie zachwycił, czyli taka piękna złoto-biała, piaskowo, przezroczysta klepsydra wygląda świetnie. Mierzy ona czas, tak by nasz majster naprawiający nasze zegary wiedział, czy aby na pewno wszystkie zegary działają prawidłowo. Tutaj jeszcze taki mały zegarek, oczywiście krzesło i ją możemy sobie jakoś tak obkręcać, nie jest to tylko statycznie, więc to też bardzo fajnie. No i mamy jeszcze taki duży i mniejszy zegar na tej ścianie, która tutaj przechodzi do tej skrytki. No i to również bardzo mi się podoba. Tutaj niestety w tym pomieszczeniu, na tym piętrze nie mamy otajlowanej całej podłogi, ale mamy za to taki przeuroczy dywanik. Wygląda spoko. Oczywiście wolałabym, żeby to było całość wykończone, ale tak też jest ok. No i słuchajcie, ostatnie piętro i na ostatnim piętrze znajduje się już wcześniej zapowiadane przeze mnie mieszkanko. Jest to mieszkanko, jak widzicie, z kolejnym koteczkiem na drapaczku. Ten drapaczek jest skonstruowany też mega cute. Jedyne, co mam zastrzeżenie, to jak widzicie, za drapakiem znajduje się piłeczka.
I jestem w szoku, że Lego nie zastosowało tego kłębka wełny, które dało do tegorocznej serii minifigurkowej. To by mega pasowało, szkoda, że tutaj Lego poszczędziło. No jednak, no co, musimy to zrozumieć. Moją jedną z ulubionych części tego mieszkanka jest, słuchajcie, są te oba terrarium na takie karaluchy, więc jeśli ktoś ma arachnofobię, to nie polecam, ale wyglądają uroczo i nie są jakieś chyba toksyczne. Nie wiem, wolę nie wiedzieć. W każdym razie bardzo mi się podobają dwa te terraria, które są tak przywieszone na ścianie. Wygląda to naprawdę kozacko. Jak widzicie, dalej mamy dywan kolejny, więc tutaj też nie wchodzi w grę wytajlowanie podłogi, jedynie sam dywan. Zaraz obok mamy regał z książkami. Ja go mogę Wam wyciągnąć i pokazać, jak to wygląda. No, taki skromny regał z książkami, ale mimo wszystko wygląda spoko. Zaraz obok niego widzimy element, który jest zadrukowany, co ciekawe. Ja go też mogę Wam wyjąć i dokładnie pokazać. Jak widzicie, jest to jakaś półeczka, są tu klucze, są tu klucze z robalami, są tu listy. Taka po prostu gospodarcza półeczka, która sobie tutaj wisi. Fajnie, że jest to jednak nadruk, nie naklejka. Szkoda, że tutaj nie zrobili takiej półeczki, jednak lepsze to niż mielibyśmy dostać naklejki. Dalej mamy jakąś małą roślinkę do ozdoby. Później idąc jeszcze dalej mamy wejście na dach, ale to już na sam koniec Wam pokażę. Tutaj miseczka z karmą i picią dla kotka, bo to jest też bardzo ważne. Niestety w mieszkanku nie ma toalety, a mamy jedynie zlew, więc swoje potrzeby musi tutaj obywatel tego mieszkanka załatwiać tutaj. Podcierać się może gazetą, bo leży od razu obok. Obok też kartonik, w której miała być ale to chyba jest kuweta dla kota. Taka jest moja droga dedukcji, możecie mnie poprawić, jeśli myślicie inaczej, jednak ja myślę tak i ja może mojego zdania nie zmienię. No i ostatnimi meblami w tym pokoju to tak naprawdę są lampy, sofa i taki mały stoliczek, który wygląda naprawdę przeuroczo. Przede wszystkim ta sofa mi się podoba, szkoda, że ona tutaj nie jest rozkładana, ale możemy sobie wymyśleć, że ona jest rozkładana i że faktycznie nasz zegarmistrz, po prostu mieszkaniec tego mieszkania ma gdzie spać. Żeby dopiąć całości, nałożymy sobie dach, tylko teraz, żebym dobrze wiedziała, chyba to było w ten sposób, bo jak widzicie, sobie tutaj ops, ops, op. Jak tutaj widzicie, mamy wejście i po schodkach wchodzimy sobie tup, tup, tup na górę. Nie wiem, kto by miał co robić na tym dachu, nie wiem, może jakaś randeczka, jakiś piknik na dachu, albo inne rzeczy, o których nie będziemy już wspominać. Aby recenzja była w 100% pełna, musimy oczywiście przyjrzeć się minifigurkom. Jak widzicie, jest ich tutaj 7. Nie są to najwybitniejsze figurki, jednak znalazłam w nich kilka moich faworytów i których zaraz Wam przedstawię.
Mimo wszystko nie chcę jakoś mega długo tutaj siedzieć, bo nie jest to najważniejsze w modularach. Tak krótko przedstawimy kolejni po kolei każdą z nich. Jedną z moich ulubionych jest pani w płaszczu. Wygląda naprawdę świetnie. Ten płaszcz ma przepiękny, taka wiecie, dorosła pani, dokładnie jeszcze ten główka z tymi kapeluszem, kapturem wygląda super. Piotrek mówił, że to pojawiało się w jakiejś serii, jednak nie do końca już pamiętam, więc mam nadzieję, że tutaj mnie poprawi i mi powie jeszcze raz. Następny w kolejności jest to pan kominiarz, jak widzicie delikatnie ubrudzony na twarzy. Ma on tylko zadrukowane nóżki, niestety poszczędzili na torsiku, mamy jedynie kaptur, szkoda, że taki czarny, no ale w sumie kominiarz to kominiarz, nie mógłby być za bardzo kolorowo ubrany, bo to też nie skończyłoby się dobrze. Przechodząc dalej, mamy tutaj taką kobitkę w takim uroczym sweterku. Jak widzicie, jest to taka troszeczkę babuszka, ale nie ma jeszcze jakichś zmarszczek, więc może po prostu kobieta w kwiecie wieku. W okularkach, z drugiej strony taka trochę smutniejsza, jednak jej fryzura również bardzo mi się podoba. No i torsik, a niestety nóżki, no co, nóżki jak nóżki. Nic szczególnego. Następny w kolejności jest to taki pan burmistrz, można by tak powiedzieć, albo pan właściciel całej tej placówki, może coś takiego. No jak widzicie, taki garnitur też wygląda bardzo fajnie. Nóżki nie będę tutaj komentować. Jeśli chodzi o alternatywny buźkę, to go nie ma ze względu na jego fryzurkę. Następny w kolejności jest kucharz. Kucharz jest bardzo, bardzo prosty i minimalistyczny. Tu ma alternatywną buźkę, że jest trochę taki zniesmaczony, jakby coś mu nie pykło w tej kuchni. No, nie powala mnie ta figurka, ale fajny jest ten fartuch. Następnie mamy pana najpewniej majstra zegarmistrza. Jak możecie zobaczyć po jego wąsie, wygląda naprawdę świetnie. Alternatywną buźkę, jak widzicie, wygląda pod spodem, jakby był młodszy o 50 lat, a tak naprawdę jest to również facet w kwiecie wieku, jak ja już to wcześniej mówiłam. Nóżki są troszeczkę bardziej urozmaicone, bo jak widzicie ma taki fartuch. Ta figurka jest jedną z moich ulubionych. No a została nam jeszcze jedna. Jeszcze jedną ostatnią figurką jest to taka najbardziej basicowa dziewczyna. Ma taką zalotną, zadziorną twarzyczkę, słuchawki i dodatkowo z nią jest taki wózek, którą możemy sobie tutaj przymocować. Ona sobie może jechać na rowerku i przewozić, nie wiem, czy jakiś towar, czy kotka, czy co to tam chce. A więc tak, kochani, to by było na tyle. Mam nadzieję, że ten film Wam się spodobał. Moja ocena tego zestawu to 10 na 10, albo nie, żeby nie było tak kolorowo 9,5 na 10, bo mogłyby być te figurki jeszcze trochę lepsze. W każdym razie całość podoba mi się niesamowicie. On zaraz ląduje na naszej półce z modularami. Jest to nasz trzeci modular w kolekcji. Jestem z niego bardzo zadowolona. Dajcie znać, czy wy skusicie się na ten zestaw i jakie filmy chcielibyście zobaczyć na tym kanale w najbliższym czasie. Dziękujemy, że jesteście. Trzymajcie się. Pa, pa! I zostawcie suba, bo już niedługo 100K. Buziaki!